Witam serdecznie Państwa. Znajdujemy się na wzgórzu Świętego Wojciecha, gdzie jest umieszczona krypta zasłużonych Wielkopolan. Jak Państwo widzicie, tutaj przy samym wejściu jest miejsce upamiętnienia wszystkich sponsorów, wszystkich, co ofiarowali jakieś datki, aby ta krypta powstała. W dziewięćdziesiątym siódmym roku po przebudowie, bo sama krypta powstała troszkę wcześniej, w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim. Teraz obecnie krypta jest po remoncie. Jak widać, mamy pochówki znanych dla Poznania i nie tylko osób. My obecnie znajdujemy się, jakby powiedzieć, w nowej części krypt zasłużonych Wielkopolan. Zaraz przejdziemy do nowszej części, przepraszam, starszej. Na terenie nowej części jakby krypt jest też ołtarz do przeprowadzania mszy świętych. Jest też tablica upamiętniająca. I jak widać, mamy tutaj odkopane część fundamentów starego kościoła, z którego też jest zrobione przejście do starych krypt. W starych kryptach, jak widać, są upamiętnione herby. Przechodzimy do dalszej części. Miejsce spoczynku pochówków z dawnego cmentarza na wzgórzu Świętego Wojciecha. I już jesteśmy, jakby powiedzieć, w ostatniej części krypt.
Odsłonięto też stary napis. Wejście pierwotne do krypt. I ostatnia część, miejsce spoczynku. Tam, tam jest wejście do kościoła. Tak wygląda krypta zasłużonych Wielkopolan, do której serdecznie zapraszam wszystkich chętnych, którzy jeszcze nie widzieli. Jest to przepiękny obiekt z, z bardzo dużą historią osób, które przyczyniły się do rozwoju też i naszego miasta Wielkopolski. Tutaj Woliadana Żychlińskich Gąsiorowska. Znana osoba dla miasta Poznania także. Także. I podążamy ku wyjściu. Niezwykłe miejsce. Dziękuję za uwagę i zapraszam do zwiedzania tego przepięknego miejsca.